Chuj. <clears throat> O, mo na molu się skupmy, nie?
O, jaki level. Ale to mi się podoba, że ja przez cały mecz pisałem tylko S opinia, a oni tam się piszą ściście moje jajo, czy coś tam, to się prują, kurwa.
Tak, oni się plują.
S opinia.
Po prawej jest zjeb jeden.
Jak mnie wypchnie daleko, to będzie rip.
Mm, dup. No w sumie. Jebane. O, fajnie, ale ja mam coś zrobić, kurwa, i ci uratować dupę, nie? Jak mam dziesięć milionów lagów, kurwa.
O kurwa, odjebałem.
Gdzie ten drugi zjeb? Na ciebie czy gdzie? A, na ciebie, okej. Opuść. No mogę się ruszyć, wypierdalaj, kurwo! Dawaj go. No mogę, kurwa, się ruszyć, ja pierdolę po prostu. Pierdalać boty, kurwa, jebane S. Patrz na pusza teraz, idź do środka gdzieś. <laughs> No rzut kutasem. Oj, <laughs> uciekać się chciał, ojej, co jest, kurwa, co jest?
To jest.
Też ci pomacham.
Co tam?
Ściero jebana. No jasną stronę jest jeszcze śmiesznie, kurwa. Tylko nie wiem co teraz. Normal gram? Normal chyba, nie? W sumie.
Tak. No, żeby ciemną stroną przegrać na wejściu.
Już, już coś jest nie tak, jak jasną idzie łatwiej, kurwa. <laughs> No.
Zobacz, jaki level. sześćset, teraz, teraz bierze swojego maina, pewnie Vadera oczywiście, no bo <laughs> kogo można wziąć?
To pewnie tak.
Co ci napiszę? Zsijcie moje jajo? O nie.
O, a jeszcze lepiej, kurwa, G B sam będzie skakał. Trzeba podejść na ten mostek chyba, nie? Nie wiem. Ty, Goebbels jest pod spodem. Chodź na nią. Jest. Chodź, chodź, chodź. Niech ci się uda. Jest? Dawaj, dawaj, dawaj ją. Nie. No kurwa mać. O chuj. Może. No Jezu, te podskoki pedalskie, kurwa. Zjeba pierdolonego. Nic nie trzeba.
Na górę może. Powrót.
Tak, czekaj, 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 tylko staminę poczuję. No bo chodź do mnie, bo coś, nie wiem. Skurwa podskoki pizdy.
Ja jestem.
Próbuj go utrzymać, ja ją zajebie. Na S.
Nie utrzymam, nie utrzymam, nie utrzymam, nie utrzymam, nie utrzymam.
Widzę. Tylko staminy potrzebuję. Się cofam. Ma staminę, ta? S? No i do tyłu. Nie mam staminy w ogóle.
No trika, spokojnie.
Wiedziałem, że kurwa sposób. No, oczywiście, kurwa.
<laughs> No i co tam?
Zdolności zdolnościami go rozkurwimy.
Co? Podskoczysz sobie sto razy i co ci to da?
Ojej. Pajączkiem sobie przeszedł. Myk. O, zadziałało na niego, nic się nie stało. Ojej.
Słuchaj, nie jesteś mną, żeby dwa na jeden wygrać. No na pewno nie jest full H P postaciami.
No kurwa, ile H P? <laughs> No! Dobra, wyjebane. No, blok. A, blok, widziałeś ten blok w ogóle? Lol. Fajnie, że full H P wyjebane, kurwa, na tym tym. Tak, tak, było. Co tam, kurwa, Gibels, co jest? S? <laughs> O. Ta, gdzie ten jest spocenie? E, e, e.
Dwa na jeden za ciężko. Ojej. Czy jest mi przykro?
O kurwa mać. Teraz będzie chujnia. Jak ten kutas nas będzie wkurwia tym piorunkami i chuj. <clears throat> Czekaj. A, ale ty masz unlimited stamina na niego, więc wiesz, wykorzystaj to jakoś, nie wiem.
No, w sumie tak.
Trzeba się na nim skupić ten.
Dobra.
Albo chodź na górę po prostu, na, na ten, ten i chuj, nie? Dojdziesz tu w ogóle jakoś, czy?
Ta.
Za tobą? Pierdalaj. No kurwa, ścierwo przyszło. Uważaj. A nic nie dostał. Nie, nie, kurwa, wiadomo.
Oj, zdechnę.
Widzę. Chujnia. Trzymaj, trzymaj. No kurwa mać.
Ten blok mi się w ogóle przebiło.
Widzę.
A to, no, to dobra już chuj, bo, bo to i tak to jest ich najgorszą postać, jakie mogą mieć.
O, blok by miał działać, kurwa, na pewno. No patrz, gdzie jestem w ogóle? Aha, super. Zjebane gówno. Jeszcze raz.
Yy, to samo, no.
Ta. O, grę mi ścięło w chuj w ogóle. No to już. Też wygrali to na farcie, ten kutas już miał low H P jak chuj.
Uff. No, nie biorę W D R-a. Mhm.
Tak, tak. No to Srakorena trzeci. Kurwa, znowu to jest duo. Każde duo po ciemnej stronie jest ciężko rozpierdolić. Ja pierdolę, czego nie wymyślić, kurwa.
A po jasnej mam <laughs> zabę, kurwa.
Tak, tak. Sra na Srakorenie jeszcze trzeba jakoś skupić, ale nie wiem. Debil to zjebał, kurwa, ojej.
Może znowu tam wejdźmy na górę jakoś? Nie wiem. Nie zesraj się tam, z rakorenem. Uważaj. Wejdź tam na górę. Rzut kutasem. Hm. Oboje Mindtrick. No i bezużyteczna szarża Obi-Wana. Super, kurwa, zdolność. No kurwa, ale on mi dziesięć kitów wyjebie jednym parowaniem. Tak było, kurwa. Spierdalaj, ściero. Czekaj, ja muszę H P odzyskać. Nie bij, uważaj. Pierdalaj. Prędzej Wudera widzę, ujebiemy. Masz H P jakieś coś? Nie. A, już dałeś.
No dałem przed chwilą.
Już z opóźnieniem, kurwa, załapałem.
Aha.
<laughs> Tam to się zdążę zablokować, to było oczy bloki.
Ten Woodrow to taki debil, no.
Tak, tak. O chuj, gdzie jestem? Nie mogę się ruszyć, kurwa mać. Uważaj, uważaj, uważaj. No jest debilem w chuj.
Ty kurwa, no.
Dobra. Kurwa mać, prawie. Nie mam staminy już w ogóle.
Puści mnie, kurwa.
O chuj, żyję? <gasps> Możesz, żyjesz?
E.
Spróbuj mi kurwa tego Wudera rozjebać. Co tam, Wuderek, co tam? Uważaj. Ja pierdolę sabot. No gin, kurwo. I go ratuje fakt, że to jest Wuder i ma w chuj H P, kurwa.
Oj.
Żyjesz?
Tak. No kurwa, mogę się ruszyć.
Nie możesz. Już. A, widzę, widzę, widzę.
No zdechnę. Nic nie zrobię, bo to jest chyba postać żartu, kurwa. Pierdolona żaba. Jasna strona po prostu.
Czekaj. Majtika mają? No kurwa, fajne, że mu się Majtik Boża, kur... No ja pierdolę, ja muszę... Kurwa ruszyć. O chuj. Dobra, bo ja dostali pusza. Ja muszę H P zyskać. Nie, nie, nie bij! Wymęczymy to. No kurwa, mój jebany rzut kutasem! Ah.
Jeszcze te teleporty może, kurwa, do zestawu, tak, tak. O chuj, no kurwa mać. Jebana po prostu. No rzut kutas. No jak? Kurwa, to mnie przyciągło do chuja po prostu! Pizdę se pomachaj, ty kurwo. Próbuj udera szarżami może, nie wiem, chuj. Do dupy, kurwa. Kurwa, ten rzuci kutasem zbije mi to bloki, ten se może przyciągnąć. Zajebiście, kurwa. I on mają wyczucie, kurwa, na to, no, wiadomo. No i chuj. Im kurwa działa duszenie, im wszystko działa, kurwa, nie? Oczywiście, że tak. Dobra, jeszcze raz. Pizdę se pomachaj, kurwa, frajerze jebany.
Dobra, żartowałem z tą jasną stroną. Nigdy więcej nie ma opcji, że ją zagram. To jest po prostu taka męczarnia po prostu, że to się, nie, nie grasz po prostu sobie co zagrać.
No. Zjebany żart. Ale to nawet z debilami jak grasz, to jest taka chujnia, kurwa.
No nie, po prostu.
A. Nic nie zostało w ogóle, kurwa. Aha. No to mola. Znowuż chyba.
A P.
No kurwa, dostaniesz laga na <laughs> To było dobre.
Na górę musimy wejść najpierw.
No nie wiem, czy musimy.
Znaczy no, no niby nie, no.
Z tym tym no. No idź. Uważaj. No spierdalaj, kurwo. Pierdalaj, chodź na górę. Fajnie, super, zajebiście.
Nie no ja nie to, że się kurwa nic nie zrobić do chuja, no.
Widzę.
Wszyscy ci biją pięć razy więcej niż ty, kurwa.
No kurwa, już mam wyjebane A P w chuj. No próbuj ty kurwa tamtego, bo on jest łatwiejszy chyba, nie wiem. No, no ja pierdolę.
No mole łatwiejsze jest.
Nic. Oj chuj.
Oj, zjebałem.
Tak. Dobra, mola rozkurwimy raczej. No ten ma może kurwa kilometr do skoków za mną. Ja pierdolę, oczywiście, że tak. No kurwa mać.
Nic. Uważaj na H P. Nie, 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 nie! Kurwa, prawie. Ty farcie jebany gin, kurwa. Nie mam staminy w ogóle, nie ma nic. Czekaj, czekaj, czekaj. Pas.
No i tyłem, kurwa, i tu się nie dzieje do chuja, no.
Tak, widzę właśnie. Zajebista gra, kurwa.
Jak chcesz H P, to chyba do tego można ci dać, jak jesteś tutaj, nie? Na górze.
Czy on dostał tego majtyka, czy nie, kurwa, se idzie na pale, już z myszy wyjebane. No wypierdalaj tym, kurwa, duku, ty szmato jebana. Ja pierdolę po prostu. Nie mam staminy już w ogóle. Muszę uciec jakkolwiek. Dzięki, to było dobre akurat. Zjebie tym molem, kurwa, downie. Dobra, gdzie z tyłu wycofany stał, kurwa, Pipek, sta. Rzut kutasem, kurwa. Jest! S!
Jest!
Dobra, przeżyjmy to teraz. Co tam, co tam?
To idę na górę, też chodź może lepiej.
Tak, tak. Ojej, ktoś to zjebał, ojej. Już idę. A nie działa! No typ idzie bez bloku, nic nie działa, kurwa, nie, nie, no pewnie. Dwie minuty przeczekania, kurwa. S?
Ah, piękne, piękne, piękne. Brawo ty.
<laughs> Coś pięknego.